Hej, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj sobie opowiemy troszeczkę o praktycznych informacjach, które Wam się przydadzą, jeżeli planujecie jakiś wyjazd krótki czy długi do Danii. Będą to odpowiedzi na Wasze pytania, które do nas skierowaliście na Instagramie, na mailu i również w komentarzach na blogu. Będzie ich kilka. Będzie przede wszystkim o komunikacji miejskiej, o tym, jak zaoszczędzić na atrakcjach w Danii. Pytacie też często, czy można płacić kartą polską, więc na to wszystko dzisiaj postaram Wam się odpowiedzieć. Zacznijmy więc od komunikacji miejskiej. Komunikacja miejska niestety w Danii jest strasznie droga, czy to w Kopenhadze, czy to jeżeli pojedziecie na Jutlandię. Niestety będziecie musieli wziąć pod uwagę, że ceny za autobus, za pociąg są naprawdę bardzo wysokie. Jeżeli planujecie objechać na przykład Jutlandię, podróżujecie z rodziną, z dzieckiem albo już nawet z dwójką, to wydaje mi się, że bardziej opłacać będzie się Wam wynająć auto. Wypożyczalni w Danii jest dużo, które są droższe, niektóre są tańsze, ale my osobiście, kiedy jeszcze nie mieliśmy samochodu, a musieliśmy jechać do pracy do innego miasta, no niestety bardziej nam się opłacało wziąć samochód, zapakować w niego cały ten sprzęt, który ze sobą zawsze wieziemy i na luzie sobie dojechać do danego miasta. Poza tym komunikacja międzymiastowa w Danii może i ma dobre połączenia, ale czasem z jednego miasteczka, jak będziecie chcieli się dostać do innego miasteczka, jedyna możliwa droga będzie prowadziła przez większe, więc na przykład jeżeli będziecie chcieli dostać się do Randers, a wylądujecie w Billund, to będziecie musieli przejechać przez Aarhus i dopiero z Aarhus do Randers. Zawsze kiedy pytacie nas o to, czym podróżować po Danii, my zawsze odpisujemy, że rowerem. Oczywiście zazwyczaj jest to tylko i wyłącznie na żarty, ponieważ o ile rowerem rzeczywiście można objechać dużą część Jutlandii, no z Kopenhagi do Aarhus nie dostaniemy się rowerem, chociaż na siłę dałoby się. Jeżeli na przykład stacjonujecie w jakimś miasteczku i wiecie, że tam będziecie przez jakiś czas, na przykład tydzień, to nadal polecamy wynajęcie jakiegoś roweru albo nawet sobie zakupienie taniego roweru i objechanie tych wszystkich fajnych wiosek, jakiegoś nabrzeża albo ogólnie najfajniejszych atrakcji rowerem, ponieważ w Danii jest naprawdę dużo zbudowanych ścieżek rowerowych, po których bezpiecznie, łatwo i przyjemnie możemy się poruszać. Kolejną rzeczą, o którą bardzo często pytacie, to gdzie robić zakupy. W Danii sklepów spożywczych mamy naprawdę dużo. Jest też wiele takich, które na 100% znacie, na przykład Netto, czy Aldi albo Lidl. One są również w Polsce i też w Danii należą do tych jednych z tańszych, więc polecamy tam zaglądać, jeżeli musicie robić zakupy, jeżeli w hotelu nie wykupiliście sobie jedzenia albo planujecie tanią podróż do Danii. Jednym z najtańszych też sklepów, które mogą Wam być obce, jest Rema 1000, powiem to po polsku. Po prostu jest napisane Rema i jest cyferkami 1000. Jest to jedna z najtańszych sieci takich w Danii i można ją tak nawet porównać trochę do Biedronki. Czy polską kartą można płacić w Danii?
Tak, można. Moja rodzina bardzo często przyjeżdża do Danii i mój wujek, wujostwo, moi dziadkowie bez problemu płacili kartą polską. Co prawda chyba trzeba mieć Mastercard albo Visę, ale większość polskich kart płatniczych jest Visa albo Mastercard, więc raczej nie będziecie mieli żadnego problemu z płaceniem. W niektórych sklepikach takich mniejszych może czasem być taki problem, że nie będziecie mogli zapłacić taką kartą, ponieważ niektóre czytniki w duńskich sklepach albo restauracjach sczytują tylko tak zwane Dankort, czyli duńskie karty płatnicze. Bardzo rzadko takie coś jest, więc nie powinniście mieć problemu, ale lepiej w portmonetce zawsze trzymać jakieś 100 koron czy 200, na wszelki wypadek. Angielski, duński, a może niemiecki. Jakim językiem porozumiewać się w Danii? Bez problemu porozumiewamy się w języku duńskim, to jasne. Ale również wielu Duńczyków, praktycznie ich większość, ze spokojem porozumiewa się w języku angielskim. No to może C1, C2 poziom nie jest, ale ze spokojem będziecie mogli się komunikować nawet ze starszymi Duńczykami w języku angielskim. Na północy Danii w sezonie bardzo dużo Niemców przyjeżdża, więc też w wielu restauracjach pracują kelnerzy, którzy władają językiem niemieckim, więc jeżeli jedziecie w sezonie letnim, a nie znacie języka angielskiego, a tym bardziej duńskiego, to również nie powinno być problemu, żeby dogadać się w języku niemieckim. Tyle że będzie taka możliwość tylko w takich raczej turystycznych rejonach. Ostatnio również dostaliśmy zapytanie o wodę w Danii. Czy można ją pić z kranu, czy lepiej kupować butelkowaną? Sami bardzo często interesujemy się tym tematem, jak wyjeżdżamy gdzieś na przykład do Włoch czy do Hiszpanii. Woda w Danii w obszarach metropolitalnych jest jedną z najczystszych i najbardziej kontrolowanych. Większość Duńczyków, a właściwie praktycznie wszyscy, piją wodę z kranu i też, jeżeli pójdziecie na przykład do restauracji, bardzo często woda, którą zaproponują Wam, będzie po prostu z kranu. No więc śmiało możecie pić ją. Ostatnią rzeczą na dzisiaj, a zarazem najczęstsze pytanie, które do nas kierujecie, jest jak zaoszczędzić na atrakcjach w Danii. Zdajemy sobie sprawę, że atrakcje w Danii są strasznie drogie, szczególnie w letnim sezonie, kiedy ceny rosną. Jak zaoszczędzić? Najlepszą wskazówką na to jest szukanie biletów i kupowanie ich online. Jeżeli zamówimy bilety przez internet kilka dni albo tydzień wcześniej na stronie danej atrakcji, wtedy naprawdę można dużo zaoszczędzić, czasem jest to kilkadziesiąt koron. Jeżeli wybieramy się za to do Kopenhagi, możemy wykupić sobie Copenhagen Kort. Dzięki niej mamy możliwość jeździć po całym mieście za darmo, to jeszcze mamy bardzo dużo zniżek do wielu atrakcji na terenie całej Kopenhagi. Wydaje nam się, że jest to najbardziej opłacalne. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie podróżowania po Danii, kierujcie je tam na dole w komentarzach. Zmontujemy jakiś następny filmik z następnymi odpowiedziami na Wasze pytania. Jeżeli Was coś innego nurtuje, również możecie pisać w komentarzach albo zobaczcie w opis, tam znajdziecie link do naszego bloga, a tam jest mnóstwo różnych artykułów na temat Danii, na temat podróżowania po Danii, ale również o życiu i również innych miejscach, do których podróżowaliśmy. Na dzień dzisiejszy to tyle. Cześć!